Drewniana mapa świata Premium Sikorka z rzekami i miastami to mapa, która stworzy niepowtarzalny efekt, przyciągnie wzrok i nada wyjątkowego charakteru. To taki typ mapy, na której znajdziesz nadrukowane granice, podpisy państw, rzeki, czterysta miast na świecie oraz granice stanów wykonane w technologii druku U V. Dzięki zastosowaniu nowoczesnej technologii druku U V wszystkie detale na mapach premium są niezwykle precyzyjne i wyraziste. Mapa Premium Sikorka dostępna jest w czterech kolorach: naturalny, dębowy, orzechowy i hebanowy, co pozwala na łatwe dopasowanie się do każdego wnętrza. Każdy z wariantów kolorystycznych zapewnia unikalny wygląd, jednocześnie zachowując precyzję detali, jaką gwarantuje nam nadruk U V. Dzięki tej różnorodności można z łatwością znaleźć mapę, która najlepiej uzupełni styl Twojego wnętrza. Mapa Premium dostępna jest w trzech pakietach M, L, X L. Pakiet M zawiera siedem elementów, czterdzieści pięć wysp. Jest to idealny wybór dla minimalistów. Pakiet L rozszerza mapę o nazwy oceanów, róże wiatrów oraz dodatkowe samoloty i statki. Pakiet X L to pełna wersja, która dodatkowo zawiera Antarktydę. Mapy premium wykonujemy w czterech rozmiarach: sto pięćdziesiąt na siedemdziesiąt aż do dwieście pięćdziesiąt na sto dwadzieścia pięć. Robimy to po to, aby idealnie wkomponować się do Twojego wnętrza. Co więcej, możesz wybrać dodatkowe grubości. Posiadamy grubości sześć lub dwanaście milimetrów. Grubsze mapy są rekomendowane zwłaszcza przy większych rozmiarach, ponieważ nadają więcej głębi i prestiżu. Mapy premium możesz też zamówić w dwóch wersjach językowych: polski oraz angielski. Dzięki temu może być dopasowana do Twoich potrzeb i preferencji. Mapa jest wyposażona w klej, nożyk oraz szablon, który sprawia, że instalacja jest szybka i prosta. Każdy detal jest dokładnie oznaczony, a całość jest zaprojektowana z myślą o łatwości montażu. Jeśli marzysz o wyjątkowej dekoracji, która łączy elegancję, nowoczesność oraz miłość do podróży, mapa premium od Sikorka kropka net to coś dla Ciebie. Być może to właśnie mapa stanie się częścią Twojego domu.